Halo, halo, hej, cześć, siema, witam was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym vlogu na moim kanale. Wygrywamy 20 tysięcy, tak jest! I potrwa aż do 30 czerwca. Naprawdę, naprawdę fajnie. No, stój! 4 na 3 rozciągnięte, bo właśnie rusztowania znajduje się wiaderko. Kosztował mnie 10 milionów dolarów. No to co, myślę, że możemy je otworzyć.
Ostatnia runda.
A nie najwięcej meczy rozegrałem na właśnie Camp Nou. Potwierdzone jest, że Flika gry. Po prostu biegłem sobie przez windę i a walnę no scope'a i to siadło. I potem cały czas jadę tylko. Ta ostatnio był update, też sobie lubię pograć, także tak, zgodzę się.
Snacksik, snacksik, snacksik.
10 tysięcy. Wow, słuchajcie, tyle subów mi wybiło. No już można.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.